Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Jeffreya Archera Po moim trupie. Książkę ma od wspaniałego wydawnictwa Rebis. I premiera była 10 październik 2023. Tak, białe karteczki, jak widzicie. I wiecie co? Nie da się przejść obok tych kryminałów tego autorstwa po prostu obojętnie. To już czwarta część i każda kolejna pozycja naprawdę zachwyca mnie tutaj coraz bardziej. Należy je czytać jednak po kolei, gdyż bywa, że mamy wspominki z wcześniejszych tomów. Choćby to, że postacie żyją tutaj normalnie i ich czas płynie tak samo jak nasz. Najbardziej chyba tutaj spodobało mi się to, że postacie były nie tylko inteligentne, ale i mocno spostrzegawcze z ogromnym licznikiem pamięci. Sprawa, która została tutaj poruszona, wymagała od głównego bohatera niemal rzeczy niemożliwej do osiągnięcia. Chodziło o bardzo złego człowieka, który rzekomo zmarł w wyniku zawału. William sam był na tym pogrzebie, by przekonać się, czy nie został na przykład odstawiony jako szopka, tak? No, jest jednak osoba, która uważa, że ten denat jednak, choć denat, to żyje. Słuchajcie, ma ku temu niewyjaśnione powody i w tym momencie zaczyna robić się nieciekawie, bo pamiętajcie, że mierzycie się tutaj z ludźmi, którzy widzą i wiedzą niemal wszystko. Dodatkowo ich działania są mocno ograniczone, bo akcja dzieje się na luksusowym liniowcu, który płynie do Nowego Jorku. Jak zatem poznać, kto jest tutaj sprzymierzeńcem, a kto wrogiem? I jeszcze, żeby zrobić to tak, żeby nikomu nic się nie stało. <laughs> Słuchajcie, jest to naprawdę świetny kryminał z dużym, ale to naprawdę dużym wydźwiękiem psychologicznym, bo czytając czułam, że mogę się wiele od tych osób tu wymienionych naprawdę dużo nauczyć. Bywa zabawnie, ale to zabawa jest z takim smakiem, z taką wykwintnością. Wbrew pozorom lektura jest lekka i bardzo wciąga, bo mamy tu też bardzo dużo dialogów, co oczywiście w książkach cenię najbardziej. Niestety nikt z postaci nie jest konkretny. Zawsze znajdzie się tutaj coś, co zostało zatajone albo ukryte. Wiecie, nie można na pewno przy tej książce się nudzić, bo tutaj wciąż dochodzą nowe fakty. Co jakiś tam został już pociągnięty, to później znowu coś, znowu coś, znowu coś, znowu coś. I tak naprawdę do znowu coś dochodzimy do samego końca książki. Pojawia się tutaj taki wyścig z czasem, bo dopóki tutaj zło jest na wolności, to naprawdę zdarzyć się może absolutnie wszystko. A mówię Wam, ich ruchy są ograniczone, bo płynąc na liniowcu, to ich obszar jest mocno zamknięty, także nie ma miejsca, gdzie można się schować, gdzie nikt cię nie dopadnie.
A czy dopadnie? To już te postacie wiedzą najlepiej. <laughs> Słuchajcie, świetny kryminał, bardzo mi się podobają. W ogóle wszystkie jego kryminały podobają mi się na równym poziomie, bo on nie pisze książek, że o, ta jest wyśmienita, o, ta jest do bani. Nie. On cały czas pisze na takie dobre 4+, jeżeli liczymy od jedynki do piątki, tak? Cały czas jest u niego taka bardzo dobra czwórka z plusem. Także ja to tak widzę tego książki, z 10 daję im 9, bo oni niby są idealne, ale to zawsze niby są idealne. Ale mega mi się podobają, bo lubię właśnie takie stonowane kryminały, gdzie do samego końca nie wiecie, co tu się może przydarzyć, bo oni bardzo tutaj mocno grają psychologicznie. Na tą psychiczną sferę jest tutaj mega wielki nacisk. Oni są bardzo dobrymi obserwatorami. Oni mają mega wielką wiedzę w jakichś tam sferach, którą przekazują innymi. I nie zawsze bywa tak, że oni mówią ją prosto, tylko czasami przechodzą naokoło tej wiedzy, tak żeby czasami zrobić głupka z tej drugiej osoby, wiecie? I pytanie, jeżeli ona jest na tyle inteligentna, to dowie się, o co im chodzi. I pyta też w okracznym rytmie, czy dobrze ją rozumie. A później współdziałają razem. Także, <laughs> no mówię Wam, mega, mega zabawa była przy tej książce. Chociaż niby była zabawna, ale nie była śmieszna. O, <laughs> coś takiego. Ale bardzo mi się podobała. Dlatego książkę Wam polecam i się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.